Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa na konferencji Koalicji Obywatelskiej. Jesteśmy w Wałbrzychu, miejscu bardzo szczególnym, można tak powiedzieć, z pełną świadomością, że to jest stolica tego okręgu nie tylko do Sejmu, ale przede wszystkim do Sejmiku i najważniejsze to główne miasto w tym okręgu do Sejmiku, dlatego rozpoczynamy prezentację kandydatów, ale też i kandydatek od Wałbrzycha i w Wałbrzychu, ale będziemy też pewnie spotykali się w tej kampanii w wielu miejscach na Dolnym Śląsku, również w tym okręgu wyborczym, zapewne i w Bielawie, i w Dzierżoniowie, i w Ząbkowicach Śląskich, i w Kłodzku, i w Nowej Rudzie, i w Świdnicy, i pewnie w wielu jeszcze innych miejscach w tym okręgu będziemy rozmawiali, spotykali się w trakcie tej kampanii wyborczej.
Przed nami wybory do samorządu lokalnego, powiatowego, a w tym przypadku odniesiemy się do wyborów do samorządu wojewódzkiego. Mamy bardzo wiele zastrzeżeń do tej współpracy, która w ostatnich latach pomiędzy samorządem lokalnym, miastami, gminami, a samorządem wojewódzkim była obciążona nierównym traktowaniem samorządów lokalnych przez samorząd wojewódzki sprawujący władzę w postaci koalicji tak zwanych bezpartyjnych samorządowców i PiS-u. My dokładnie wiemy, na czym polega równe albo nierówne traktowanie samorządu lokalnego przez samorząd wojewódzki, ważny w każdym województwie, a szczególnie w naszym, w którym nierówności w rozwoju są wyraźnie widoczne, dostrzegane również przez Komisję Europejską, urzędy statystyczne. Apelowaliśmy przez ostatnich 5 lat o to, żeby południe województwa, w tym przypadku okręg, właśnie okręg wałbrzyski, region subregionu sudeckiego, jeleniogórskiego, wałbrzyskiego, był traktowany lepiej niż okręg legnicki, a przede wszystkim lubiński, bo tak to można powiedzieć. Nic z tego nie wyszło. Tak naprawdę większość środków była kierowana tam, gdzie i tak jest ich pierwotnie bardzo dużo. Ta nierówność traktowania musi się zmienić. Nasi radni, nasi kandydaci powinni respektować te oczekiwania, które mieszkańcy południa Dolnego Śląska mówią i artykułują od wielu lat.
To doświadczenie kilkuletnie pracy w administracji sprzyja mi w tym, żeby podjąć teraz nowe wyzwanie, jakim jest praca na rzecz Dolnego Śląska, na rzecz samorządu wojewódzkiego.
Potrafię, diagnozuję problemy, tak też zresztą było pracując jako wojewoda dolnośląski. Udawało mi się rozwiązywać szereg problemów. Tu są one nieco inne. Niemniej jestem przekonany, że energia, którą jeszcze posiadam, którą nabyłem i którą ciągle krzewię, pozwoli mi na to, żeby dobrze na rzecz samorządu wojewódzkiego pracować. Zdecydowałem się kandydować z ostatniego miejsca na liście, bo wierzę, że może tak być, że ostatni będą pierwszymi. Zagrzewam tą całą mocną listę do mocnej walki na rzecz samorządu województwa i wierzę, że zdobędziemy dużo albo bardzo dużo mandatów z tych 8, które są w tym okręgu.
Jestem jedynym radnym, który w tej chwili jeszcze pełni mandat radnym Sejmiku Wojewódzkiego na naszej liście. Oczywiście chciałbym kontynuować tę misję, a powodem tego, że startuję z listy Platformy, jest to, o czym mówił pan prezydent Szełemej. Od 3 lat przeszedłem do opozycji w Sejmiku, ponieważ nie mogliśmy się pogodzić z tym, w jaki sposób jest traktowane południe Dolnego Śląska kosztem na rzecz nomen omen ziemi lubińskiej przede wszystkim, bo o Wrocławiu już nie wspomnę. Dlatego też od 3 lat ściśle współpracuję zarówno z przewodniczącym klubu Markiem Łapińskim, jak i tu obecnymi przewodniczącym Platformy Michałem Jarosem i panem prezydentem Romanem Szełemejem. Mam nadzieję, że będę kontynuował swoją misję w nowej kadencji dla dobra przede wszystkim całego regionu wałbrzyskiego, rozumianego oczywiście w tym znaczeniu dawnego województwa wałbrzyskiego. Dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, ja walczę o to, żeby głos przedsiębiorców, głos mieszkańców tutaj naszego subregionu był widoczny w samorządzie województwa i cieszę się, że mam możliwość współpracy z prezydentem miasta Romanem Szełemejem. Także walczę o głos. Miałem bardzo dobry wynik wyborczy w wyborach do parlamentu. Niestety wygrali lepsi. Walczę o to, żeby znaleźć się w sejmiku.
Ja zdecydowałem się startować po dwóch kadencjach do sejmiku, po dwóch kadencjach w Radzie Miejskiej, gdzie odebrałem bardzo dobrą szkołę samorządu od pana prezydenta Szełemeja. Ale też startując zostawiłem miejsce młodemu koledze Marcinowi Urychowi, który startuje z 8. miejsca z okręgu na Podzamczu. A sejmik to trochę już inna półka niż Rada Miejska. Myślę, że sprostam i nie przyniosę ujmy mieszkańcom regionu wałbrzyskiego, tak jak nie przyniosłem, mam nadzieję, ujmy mieszkańcom Wałbrzycha. Dziękuję pięknie.
Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie. Nie po raz pierwszy się widzimy na konferencji prasowej. Moja walka o sejmik, o mandat radnego to walka, tak jak powiedział również Adam, o głos Pracodawców, głos przedsiębiorców i samorządowców w województwie. Wybory samorządowe to również dla mnie walka o lepszą jakość dla mieszkańców naszego regionu, o jakość południa. Uważam, że warto wszyscy razem, jak pan prezydent Roman Szełemej mówi, powalczyć o to dla nas, dla tego regionu Wałbrzycha, gdzie po prostu jesteśmy omijani. Ja proszę przedsiębiorców o wsparcie nas, również tych, którzy po prostu nie mają na kogo oddać głosu, oddajcie głos na Koalicję Obywatelską w wyborach samorządowych.
4 kadencje to wydaje mi się, że to dość duże doświadczenie i postaram się je wykorzystać w pracach sejmikowych. Bardzo bym chciała, to już wcześniej było powiedziane, walczyć o to, żeby Wałbrzych był silniejszy we Wrocławiu, żeby fundusze unijne, które były różnie rozdawane, fundusze unijne, środki także finansowe z budżetu województwa dolnośląskiego, żeby były rozdawane sprawiedliwiej, ale jak największa ich ilość trafiała właśnie do naszego regionu. I proszę o głos. Bardzo dziękuję.
My chcemy Dolnego Śląska równych szans, równych dla każdego i dla każdej z nas, ale równych też dla samorządów Dolnego Śląska. To nie może być tak, że środki trafiają tylko w jednym kierunku, że środki są dzielone z pieniędzy centralnych tylko i wyłącznie za sugestią jednego ministra, który wcale na Dolnym Śląsku nie mieszka, nie pochodzi stąd, po prostu tutaj kandydował i zdobył stąd mandat. My chcemy innego traktowania Dolnego Śląska. Przede wszystkim chcemy zarządzania Dolnego Śląska przez Dolnoślązaczki i Dolnoślązaków. To jest reprezentacja, szanowni państwo, Koalicji Obywatelskiej. Silna reprezentacja. Ludzie, którzy mają za sobą wieloletnie doświadczenie, którzy angażują się społecznie, którzy pracują na rzecz swoich lokalnych społeczności, na rzecz Wałbrzycha, na rzecz Świdnicy, na rzecz Dzierżoniowa, na rzecz Ząbkowic Śląskich czy powiatu kłodzkiego. To są osoby odpowiedzialne, racjonalne, to są osoby, które są godne zaufania, to są osoby, które będą godnie reprezentowały wasze miasta, wasze sprawy w Sejmiku Dolnośląskim. Proszę o głos. Głosujcie na kandydatów Koalicji Obywatelskiej w wyborach do Sejmiku Dolnośląskiego, do Rady Miejskiej Wałbrzycha i wszędzie, gdzie tylko możecie oddać głos na naszych przedstawicieli i przedstawicielki. Głosujcie, powierzajcie zaufanie odpowiedzialnym osobom z Koalicji Obywatelskiej.